Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Rozwojowe Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, już trzymam mnie za czy patrzę na w dzisiejszym odcinku właśnie rozlejemy sobie gnojowicę. A wy na wstępie oczywiście zostawcie suba, bo lecimy po pięćset subskrypcji. Już naprawdę bardzo niewiele brakuje, nie wiem czy tam dwa czy trzy subskrypcje, ale zostawcie to, żeby było to pięćset wreszcie. No i zostawcie pod tym filmem jeszcze dwadzieścia łapek w górę, bym wiedział, że ta seria na kanale jeszcze jakoś żyje i jakoś się tam ma. Bez przedłużania bierzemy się do roboty. Napiszcie w komentarzu jeszcze oczywiście hashtag gnojowica, a ja przypnę wam serduszko. No i jedziemy na pole. Oczywiście na, na to największe dzisiaj, o na to. Tu będziemy gnojowicę rozlewać. Od tej strony właśnie od końca, bo tak zawsze jest od tamtąd, więc tak trzeba trochę zmieniać. Wiecie chyba o co chodzi. Dobra, już rozkładamy. Jak pamiętacie, w poprzednim sezonie gnojowice rozerwaliśmy razem z, oborni- ro-, z, roz-, z rozrzucaniem obornika, więc dzisiaj trochę inaczej, no bo jak pamiętacie, wtedy rozlewaliśmy, a ta akcja była z Adamixem, a dzisiaj niestety na odcinku no nie ma go, ze względu na to, że ma te egzaminy, niestety nie miał czasu w ogóle. No ostatnio w ogóle nie rozmawialiśmy nawet na Discordzie czy nigdzie, bo wiecie, wiadomo, musi, musiał się uczyć. No to nie mógł pomóc. Ale myślę, że w kolejnym właśnie sezonie, jak będziemy gnojowicę rozlewać, to myślę, że właśnie wykorzystamy go. Wow, tutaj chłopie, uważaj. No. Jeszcze ten tutaj, Antek w ogóle wjechał. Dobra, jedź, chłopie. Dobra. No tu jeszcze jakiś mijak został, jak widzicie. A to się zrobi po tej, po właśnie. Jak będzie akcja kultywatorowania, myślę, że właśnie też z Adamixem zrobimy to. Tylko że to wyjdzie znowu tak samo. Tak jak ostatnio właśnie, w poprzednim sezonie, że też on pomagał. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy właśnie, ile zrobimy teraz na, na tej jednej beczce przejazdów. No tak z dwa i pół to myślę, że, że zrobimy. Tam nadjeżdża jakiś samochód, więc zdążymy spokojnie.
Jeszcze prawie osiem ton gnojowicy mamy. Teraz znowu wybaczcie, ale trzeba, muszę znowu z tej kamery rozlewać, no bo tak tu mijaków narobił, że hen, a może? Może wiecie, nawet może nie tak źle. Chociaż nie, bo nie będę robił całą szerokością, więc lepiej tak, wybaczcie. Na serii Biedne Gospodarstwo tam robimy więcej prac właśnie z kabiny. No także już, już wam zapowiadałem taką zarąbistą serię, która niedługo wystartuje na kanale, tak myślę, że za miesiąc to już będzie. Tak gdzieś właśnie w, w połowie wakacji, bo czekam teraz właśnie na taką fajną mapkę, która niedługo ma wyjść, więc... Więc jak wyjdzie, to zrobimy. No i powiem wam, że trzy przejazdy zrobiliśmy nawet. Nawet ładnie to leci. Zaraz się skończy w połowie pewnie tego przejazdu. A i napiszcie komentarz, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie komentarz hashtag gnojowica. Nie, bo już mówiłem na wstępie. No tak, no to... Już mówiłem faktycznie na wstępie. Ale jeśli oglądacie teraz, to napiszcie rozlewanie gnojowicy, o. No i nawet cztery przejazdy czyżby, czyżbyśmy zrobili? Nawet ładnie, dobra. To ja właśnie teraz lecę na farmę. Napełnić beczkę. No i lecimy dalej rozlewać. Bo tu zdążymy przed Antkiem, zdążymy. Antek się tam wleczy trzydzieści na godzinę, a my tam pięćdziesiąt, to wiecie. Dobra. Jak widzicie, mamy tych, tej gnojowicy trochę mieliśmy, było osiemnaście ton. Teraz ile zostanie? Prawie nic. No więc zero nawet, no. Już nic nie mamy gnojowicy, jak widzicie. Dobra, pojedziemy od końca. Żeby już się tam nie pchać na, na, na asfalt, jak wiecie. Po co brudzić asfalt tym, tym, tym gnojem?
No i dobra. Za wcześnie włączyłem tą gnojowicę, znaczy raz maszynę za, za wcześnie. Jak po, oczywiście, jak pamiętacie, na tym polu była, była soja. Ja sobie poza odcinkiem skosiłem nawet na tamtym polu, jak widzicie w oddali, o, na tamtym. No i powiem wam, że soi mamy prawie siedemdziesiąt tysięcy, więc niedługo będziemy to sprzedawać, tylko czekam na cenę, żeby była, wiecie, jak największa. No i gdzieś w wakacje pewnie będzie kolejny odcinek, znając życie. Bo widzicie, bo widzę, że bardziej wolicie oglądać serię Biedne Gospodarstwo niż rozwojowe. Więc ta seria, odcinek z tej serii będzie pewnie za jakieś... No zobaczymy, no jeśli wam się ten odcinek spodoba, zostawicie sporo łapek w górę, sporo komentarzy będzie, wyświetleń też będzie nawet sporo. No to za tydzień, bo teraz na niedzielę będziecie mieć biedne gospodarstwo, więc za tydzień pewnie jak to oglądacie siedemnastego, to dwudziestego czwartego będziecie mieć pewnie rozwojowe znowu, jeśli ten odcinek będzie miał dużo ocen. No i właśnie, tak jak mówiłem na wstępie, zbliżamy się do liczby pięciuset subskrypcji, za co wam oczywiście bardzo dziękuję. No bez was to by ten kanał w miejscu stał. Chyba przejeżdżaj, chłopie. Kurna, specjalnie jedzie, jedzie tak wolno, żeby kurde człowiek czekał. No i dobra. No i tak jak mówiłem, że na pięćset subskrypcji będzie live, więc w przyszłym tygodniu się spodziewajcie live'a. Możliwe, że będzie dwudziestego czwartego albo dwudziestego szóstego, no. Tak mi się wydaje, że jakoś wtedy odpalę go. Nie, możliwe, że na zakończenie roku właśnie odpalę live'ika. Tak na rozpoczęcie wakacji będzie granie z widzami, więc kto będzie chciał zagrać, to ten będzie, ten, ten zagra, no. Co tu można więcej mówić?
Już się pomału zbierzemy do końca tego odcinka, więc do końca przejazd zrobimy. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie suba, zostawcie lajka, napiszcie komentarz hashtag gnojowica. A ja już nie przedłużam. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. No i cześć.